Dzień dobry, byczki. Witam Was bardzo serdecznie, kochani. Zapraszam na czytanie na pełnię, co jest przed Wami ukryte. Pełnia dzisiaj w nocy, 9 minut po północy, <laughs> 7 stycznia. Drogie byczulisie, czytanie ogólne, tak więc weźcie tylko to, co rezonuje, resztę zostawcie dla osób, które miały to usłyszeć. Od pełni do pełni, czyli najmocniejsza energia pełni będzie do 8 stycznia, ale czytanie jest oczywiście, Co jest przed nami ukryte, na blisko miesiąc do kolejnej pełni. Następna pełnia w lutym. Moi drodzy, jeżeli macie szczęśliwe relacje, szczęśliwe związki, szczęśliwe życie po prostu na wszystkich płaszczyznach i nie spodziewacie się niczego, co mogłoby być przed Wami ukrywane, to zapewne nie będzie czytanie dla Was. Ale jeżeli z czystej ciekawości będziecie chcieli zobaczyć i stwierdzicie, że i tak nic z Wami nie rezonuje, to myślę, że wystarczy się po prostu cieszyć i mieć spokój, tak, duszy, spokój na sercu, że nie ma rzeczy najwyraźniej, które miałyby się Wam pokazać. A nawet jak są, to są na tyle nieistotne, mało znaczące, że karty nie ściągły na przykład nic dla Was, bo nie jest to tak istotne, zajmujące lub w ogóle nie ma kwestii ukrywanych akurat przed osobami, z którymi to nie będzie rezonować. Ale może być też tak, że akurat tutaj faktycznie energetycznie zostanie karty ściągną pewną grupę czy pewne grupy na, nie wiem, jeden, dwa przekazy i jeżeli to nie będzie dla Was, to się nie przejmujcie. <clears throat> Moje kochane byki. Zaczynamy czytanko, ale jeszcze krótki wstęp dotyczący tej pełni. Energia pełni Wilczego Księżyca, Starego Księżyca, Lodowego Księżyca właśnie przez rdzennych Amerykanów została nazwana Księżycem Wilków. No właśnie ze względu na rozpoczęcie w styczniu sezonu lęgowego wilków. One wtedy faktycznie przez naszych przodków nasi przodkowie uważali, że właśnie one stają się wtedy bardziej agresywne, bardziej też często wyją, podchodzą bardzo blisko osad ludzkich, aby się właśnie osiedlić, tak? Szukają tego miejsca. I kochani, no właśnie, podczas tych długich, mroźnych i nieprzyjaznych styczniowych nocy głodne wilki podchodziły tak blisko osad ludzkich, dając o sobie znać, że był to dla nich czas, dla ludzi oczywiście, <laughs> czas pełen niepokoju i troski o najbliższych, tak? O bezpieczeństwo. Dlatego pilnowanie ognia, który nie miał prawa <laughs> zgasnąć wtedy, no dawało poczucie, że drapieżniki będą trzymały się z daleka. Moi drodzy, nikt nie chciałby o tej porze roku zmierzyć się oko w oko chyba z głodnym drapieżnikiem pod osłoną zimnej nocy.
Ta astrologiczna pełnia w znaku raka jest pełnią, która posłuży budowaniu w sobie poczucia bezpieczeństwa. I właśnie gdy wilczy księżyc rozjaśni mroczne niebo, zaczniemy poszukiwać ukojenia w swoim sercu lub w ramionach ukochanej osoby. Moi drodzy, ta pełnia na osi rak-koziorożec to mogą być wydarzenia, konflikty pomiędzy domem, rodziną, krajem, ojczyzną, gospodarstwem domowym czy też domownikami i naszym majątkiem, a pracą, karierą czy biznesem. Tutaj możecie zadawać sobie pytanie, jakie mam ambicje, dom czy kariera, co jest największym sukcesem. Styczniowa pełnia będzie w ścisłych i korzystnych aspektach z wywrotowym, przewrotnym Uranem. Możliwe więc, że ktoś z Was zechce zerwać z jakąś niewygodną, przebrzmiałą tradycją, a inni z Was, kochani, wpadną na jakiś radykalny pomysł zmiany diety lub metamorfozy, totalnej, nagłej zmiany wyglądu. Księżyc w raku to jest też zadbanie o ciało, o to, co jemy, o żywność, o bezpieczeństwo i o emocje. Według starożytnej astrologii rak był bohaterem, co nie znaczy, że nie jest nadal, <laughs> który odznaczał się swoją odwagą, lojalnością i chęcią bronienia tych, których kochał. Wielokrotnie narażał się dla dobra innych i mit głosi, że chociaż stracił życie w walce o swoich bliskich, to dał się zapamiętać jako wielka osobowość o jeszcze większym sercu, która żyje w małym morskim stworzeniu. Ponieważ Księżyc jest władcą raka, będzie to pełnia, odczujemy ją bardzo silno, może być bardzo silnym doświadczeniem i przypomni nam o naszej własnej odwadze, o połączeniu z intuicją. W energii raka jest miękkość, jest wrażliwość, ale jest też zaciekłość. Możemy więc poczuć chęć powstania i zawalczenia o wszystko, co kochamy oraz na czym najbardziej nam zależy. Ja Wam, kochani, polecam jeszcze takie ćwiczonko, bo ćwiczonko po prostu. Zastanowienie się nad jednym zdaniem, ponieważ ta pełnia będzie świetną okazją, dobrym czasem, aby zastanowić się, jak zaprowadzić więcej równowagi w swoim życiu. Więc polecam Wam, aby pod koniec dnia, czy to dzisiaj, czy jutro, ta energia pełni jest do 8 stycznia, taka najmocniejsza. Zastanówcie się, napiszcie sobie, nie wiem, na kartce, w terminarzu, w smartfonie, gdziekolwiek, pod koniec dnia. Najbardziej liczy się dla mnie i 3 kropki. Zobacz, jaka myśl, byku, przyjdzie Ci do głowy. Czego właśnie teraz czujesz, że potrzebujesz, tak? Co najbardziej liczy się dla mnie?
Moi drodzy, ponieważ trwa właśnie retrogradacja Merkurego i Marsa, atmosfera będzie napięta, może być zablokowanie, zamglenie, dezorientacja. To są uczucia wywołane właśnie przez te zjawiska. I zastanówcie się, co jest Wam potrzebne w tej chwili, abyś mógł, abyś mogła osiągnąć wewnętrzny spokój. Podczas pełni w raku nie wywieraj na sobie presji, aby podjąć jakąś ważną decyzję lub zaangażować się w nowe projekty. Uwolnij swoje pragnienie kontroli, zrób sobie przerwę na odpoczynek. Retrogradacje planet nakłaniają do refleksji i spowolnienia. Pozwól swojej intuicji ostrzec Cię przed tym, co mógł przeoczyć Twój rozum. I zamiast ruszać do przodu, wykorzystaj tę pełnię, aby zastanowić się nad minionym rokiem, wprowadź więcej harmonii do swojego życia i skieruj uwagę właśnie na swoją wrażliwość. Energia tego księżyca wydobędzie naszą odwagę, przypomni o naszej intuicji. Warto wykorzystać ten czas na odkrywanie ukrytej pewności siebie. Dlatego, że jeśli sami siebie nie docenimy, to nikt inny tego nie zrobi. Po prostu. Trzeba zaufać temu wilczemu instynktowi i znaleźć być może nowe, ekscytujące zajęcie, jeśli ktoś tego potrzebuje. Byczki, zaczynamy czytanko na pełnię, co jest ukryte przed bykami. Król mieczy wypadł. Król mieczy to osoba z trygonu powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Król mieczy jest kartą wodnika. Jeśli macie z jakimś wodnikiem do czynienia lub znacie jakiegoś wodnika, no to raczej albo chodzi o niego, albo wodnik coś ukrywa. Albo taka osoba. Może być osoba po 40 roku życia. Dobra, już nie tasujemy, bo nam karty szaleją, za dużo kart wypadło. Okej. Gwiazda. A to jest w ogóle druga karta wodnika. Moje kochane byki. Ukryta gwiazda, 6 kielichów i dwójka buław. Wiecie co? Tak jak by nie wypadł ten król mieczy, to bym właściwie bardziej ogólnie odczytała tą wielką arkanę, bo to nie jest osobowa karta wodnika, tak? To jest duża arkana, to nie jest karta dworska. A nam wypadła karta dworska, karta osoby, tak? Karta osobowa, karta króla mieczy. Gwiazda jest kartą dużych arkan. Natomiast ponieważ wypadły jakby dwie karty jednego konkretnego znaku, na pewno dla jakiegoś chociaż jednego byka jest taki przekaz i jest taka możliwość, tak?
I może sobie od tej możliwości zaczniemy, a że jeżeli znacie jakiegoś wodnika lub mieliście jakąś znajomość, miałyście z wodnikiem, z taką osobą, spod tego znaku na przykład, tak? To może, kochani, być tak, znaczy tak, znajomość, no to no chyba, że owszem, wy możecie mieć partnera cały czas, tak? Czy jakąś taką znajomość, taką relację, ale bardziej by to dotyczyło takiej relacji, w której nie jesteście ze sobą, bo karty mówią o tym, że no na pewno ze sobą nie jesteście teraz. Natomiast jeżeli macie kontakt z taką osobą po prostu lub gdzieś tam jakieś takie, wiecie, relacje, może coś kiedyś było, może coś miało być, no w tym kontekście, tak? Coś nam może was kiedyś łączyło, może były, wiecie, jakieś tam robione seksiki na przykład, no może coś, może ktoś myślał, że coś z tego będzie i chyba z tego, kochani, nic nie będzie. To znaczy tak, jeżeli by chodziło o tą konkretną osobę, to dobra, szybko z tym przekazem, bo to jest zapewne dla jednego byka, może nawet dla nikogo. Po prostu sama gwiazda, nie patrząc już na osobę wodnika, mówi o tym, że no ktoś ukrywa, że ma miłość duchową, spełnienie, takie, wiecie, 6 kielichów to jest bratnia dusza, to jest taki związek, relacja, miłość z bratnią duszą, że jest harmonia, zaufanie w związku, że jest miłość, spełnienie, spędzanie czasu w miły sposób. Jeżeli byłoby tak, że ktoś ma jakąś taką, wiecie, to też nie to nie jest przez przypadek, że karty pokazały akurat tu jakiś jeden przekaz na jakiegoś wodnika, tak? No, musi jakiś byk mieć do czynienia najwyraźniej z jakąś osobą, z którą to nie to, że kiedyś była relacja, czy kiedyś była znajomość, jest cisza i nie wiem, i się nie odzywacie od 100 lat. No nie. Raczej to chodzi o taką osobę, z którą musicie mieć jakiś kontakt od czasu do czasu, albo macie po prostu kontakt, bo tak, no musi być jakiś związek. W związku z tym, że te karty się tu pokazały. Być może rozmawialiście o tym, albo gdzieś tam przekładaliście jakieś wasze spotkania, jakieś tam, wiecie, może ktoś po prostu trzymał kogoś jako jakąś opcję, tak? Jako jakąś możliwość sięgnięcia, czy jakby nie chciał jakby zamykać całkiem waszej przeszłości, nie chciał jakby spalić sobie mostów, czy nie chciała, tak? Zamknąć drogi dla sobie wzajemnie po to, żeby móc w razie gdyby rozpocząć, zacząć może na nowo, albo no w ogóle wiecie, o co chodzi. Natomiast jakby nie było, czy jest jakaś kontynuacja tej znajomości, czy jest jakaś kontynuacja tej relacji, czy jest jakaś kontynuacja kontaktu, czyli na przykład jeżeli jesteście w kontakcie albo w kontakcie od czasu do czasu i ktoś tutaj obiecywał, no może obiecywał to za dużo powiedziane, na przykład były rozmowy, tak, dotyczące tego, żeby się spotkać, że może kiedyś, że chciałbym, że chciałabym, czy coś tam spróbować na nowo, albo wiecie, coś tak w takim kierunku pokazywania zainteresowania, pokazywania, że coś tam komuś tak trochę jakby zależy, wiecie, o co chodzi.
No to tutaj ktoś ukrywa jednak, że jeżeli zaczął ten kontakt, to może nie to, że żałuje, ale że to nie była jakby dobra decyzja. To znaczy trochę ta osoba uważa, że niepotrzebnie jakby się być może odezwała, odezwał, że tak naprawdę nie ma oferty, nie ma nic do zaproponowania, nie ma nic stałego, ani nic, no po prostu nic nie będzie robić, nawet nie będzie wchodzić w romans, nie będzie chciał czy chciała się spotykać, no nie będzie chciała z wami tych rzeczy robić, ani tych seksów, ani jakichś tym bardziej poważniejszych relacji. No dlatego, że tutaj jest za silne połączenie z obecną osobą. No właśnie, to jest tak, że ta osoba może być singlem, ona wcale nie musi być z kimś teraz, a może jest w jakiejś relacji, być może nic miało z tego nie być, albo się coś skończyło, ale to się naprawdę nie skończyło. Jest zbyt duże, silne połączenie, są zbyt silne więzi, jest zbyt dużo miłości, jest zbyt, zbyt dużo zrozumienia i jest zbyt dużo pamięci. Są zbyt silne więzi. Tu jest po prostu, jest jakieś połączenie z bratnią duszą. Ta osoba ma jakąś relację, być może <laughs> komuś wydawało się i wam o tym mówił, że to jest trudna relacja, albo że ktoś to w ogóle nie chce być w tej relacji z tą osobą, ale no niestety guzik to prawda. No i tutaj przychodzi to zrozumienie do tej osoby, która nam wypadła, ten król mieczy, czyli tutaj ten wodnik. Przychodzi to, po prostu przyszło jakieś to zrozumienie do tej osoby, że ona nic z wami nie zacznie, że nie będzie kontynuowała ani romansu, ani spotkań, ani... Bo po prostu tutaj jest zbyt poważna relacja, zbyt dużo tu jest, zbyt silne połączenie, zbyt dużo te osoby ze sobą już przeszły rzeczy trudnych i to jest zbyt mocne. I nie warto, i tutaj ta osoba jakby ukrywa to, że nie warto i tego nie zrobi, nie będzie tej osoby krzywdzić, nie będzie tej osoby zdradzać, nie ma to sensu, nie ma to celu. Gdzieś tam oczywiście chodzi o to, że ma sentyment do was, tak. Ma sentyment z racji zapewne przeszłych wydarzeń, czy tego, co się wydarzyło, ale no, ta osoba tego nie widzi, żeby to po prostu, żeby to w ogóle zacząć, bo to po prostu jest dla tej osoby niemożliwe. No niemożliwe jest przynajmniej w czasie stycznia, tak? Aczkolwiek to są za silne karty, tu jest duża arkana, wypadły dwie karty wodnika, tu jest powracanie do przeszłości, tutaj jest relacja, związek z bratnią duszą. Tutaj jest, kochani, tu w zasadzie ktoś ukrywa, że ma jakby taką, że przechodzi w tym związku, w tej miłości drugi raz jakby nową miłość, tak?
Że jest tutaj taka wzajemna miłość i to jest tak jakby taki ponowny romans tych dwojga ludzi, nawet w długim związku. Rozumiecie, o co chodzi? Że to jest po prostu takie coś, że tam się nie kończy ogień, nie kończy się pasja, nie kończy się pożądanie, nie kończy się miłość, tam codziennie są jakieś, wiecie, mniejsze lub większe, nie to, że konflikty czy kłótnie, ale jakieś takie dyskusje, które no w jakiś sposób no budują tą relację cały czas i no nie ma takiej możliwości, żeby ktoś wrócił, tak? Może była mowa o tym, żeby się spotkać, albo że może faktycznie coś z tego będzie. Na chwilę obecną w styczniu ktoś ukrywa, że tego nie będzie po prostu. A jak będzie dalej w życiu, ja nie mówię, że nigdy w życiu nie będzie, natomiast jeżeli, słuchajcie, jeżeli coś miało się kiedyś wydarzyć, się nie zadziało i były ku temu przeszkody nie wiem, wielomiesięczne, wieloletnie, wielorakie i bardzo mnogie, no to raczej chyba nie jest dla Was. Rozumiecie, o co chodzi, bo no nie ma na co czekać. Ja wiem, że Wy możecie mieć po 20 lat, a równie dobrze możecie mieć po 50-60 lat, więc nie ma co czekać na taką osobę, bo jeśli ktoś nie był zdecydowany kiedyś, a nie jest zdecydowany dzisiaj, to w przyszłości też nie będzie zdecydowany, o czym mówi dwójka buław. Bo dwójka buław mówi po prostu o niezdecydowaniu, kochani. Tutaj nie podejmie nikt decyzji. Tu jest partnerstwo. Ktoś ukrywa partnerstwo, ktoś ukrywa dobrze prosperujący, pełen sukcesów związek. I nie ma tutaj decyzji o tym, żeby tu się rozstawać. No nie ma tej decyzji. Nie ma i nie wiadomo, czy będzie. Tu jest, a kochani, to jest jeden przekaz dotyczący wodnika. Jeśli nikt nie ma wodnika, idziemy dalej. Gwiazda. Przede wszystkim, owszem, to może być też, że ktoś po prostu ukrywa romans, miłość i tak dalej, ale to wtedy romans, miłość, spełnienie jakieś, jeżeli ktoś by wrócił do jakiejś bratniej duszy, do miłości sprzed lat, odnowił dawne kontakty z dawnych lat, odnowił jakieś kontakty z bratnią duszą, z pierwszą miłością, z jakąś poprzednią miłością, no to może to ktoś ukrywać, że ma spełnienie pragnień, że ma spełnienie marzeń, że ma romans swojego życia i że nie potrafi podjąć decyzji, nie potrafi zdecydować. Dwójka buław mówi: podejmij decyzję, tak? Dokonaj wyboru, gdzie chcesz ukierunkować swoje działania, wybierz w którą stronę, tak? Czy byka na przykład, czy tą bratnią duszę. Natomiast no, osoba ukrywa, że nie zdecyduje. A w styczniu na pewno nie zdecyduje, bo no nie wie, po prostu nie zdecyduje, bo tu jest w tym momencie jakaś bratnia dusza, więc podejrzewam, że jeśli ktoś nie zdecyduje, to znaczy, że dopóki bratnia dusza go będzie chciała, albo dopóki będzie okej, czy chciał, czy chciała, no to nie podejmie decyzji, tak? A jak ktoś kogoś zostawi, no to podejrzewam, że wtedy ktoś powie, a podjąłem decyzję, a podjęłam decyzję, wracam do ciebie, byku, byczulisiu. No nie dajmy się tak, rozumiecie, o co chodzi, nie?
I jeszcze jest takie dwie informacje. Jedna też może być dla kogoś, kto zupełnie... To może być też dla jednej osoby albo dla nikogo. Ktoś może po prostu ukrywać, znaczy ukrywać, no tak, ukrywać, bo w karcie gwiazdy może być kwestia taka, że może być ukryte to, że ktoś, sześć kielichów, bo sześć kielichów mówi też o trudnościach, moi drodzy, że ktoś może ukrywać trudności z zajściem w ciążę, to znaczy może mieć problemy z równowagą hormonalną, problemy z płodnością. No ktoś może to ukrywać, ale to raczej ktoś by o tym już wiedział, tak? Bo skoro w styczniu to ukrywa, to osoba o tym wie. Oczywiście to może być zarówno kobieta, jak i mężczyzna. No dlaczego? No bo mężczyzna też może mieć problem z płodnością, tak? Może mieć problem z gospodarką hormonalną, może mieć zaburzoną gospodarkę hormonalną, czy tam jakieś, wiecie, no różne inne sytuacje. No i ktoś, wiecie, to może być problem tymczasowy i ktoś to ukrywa, że nie może zajść w ciążę, tak? Natomiast z drugiej strony oczywiście kobieta też, tak? Może mieć takie problemy. I także pamiętajcie, jak mówi się o problemach z równowagą hormonalną, o problemach z płodnością, o problemach z zajściem w ciążę, to zawsze rozpatrujcie to przez pryzmat dwóch osób, a nie tylko jeżeli ciąża, no to kobieta ma pewnie problem. No nie, wiecie, nie zawsze leży akurat problem po stronie kobiety, bo często jest też problem po stronie mężczyzny z brakiem płodności. Dobra, to może być przekaz dla jednej osoby lub dla nikogo i w związku z tym ktoś, kto właśnie gdzieś widzi, że jest jakaś trudność z zajściem w ciążę, to ktoś ukrywa, że nie może spełnić swojego marzenia, nie może spełnić swojego pragnienia, może ktoś miał nadzieję na to, że zajdzie w ciążę, że będzie miał dzieci, że będzie miał pełną rodzinę, albo że będzie miał kolejne dziecko. Tym bardziej, jeżeli na przykład macie obecnie swoje dzieci, a partner czy partnerka nie ma własnych, rozumiecie? To ktoś miał nadzieję na to, że będziecie mieć wspólne, tak, chociaż jedno. No i tutaj no może ktoś ukrywać, że no nie może, tak? Że albo teraz jest jakiś chwilowy problem, albo trzeba to badać i sprawdzać. No tak to by trochę wyglądało. No chyba że to wy by czuli się, chcielibyście bardzo zajść w ciążę i mieć na przykład, jeżeli macie swoje dzieci z innego małżeństwa, czy tam z innej relacji, to na przykład chcielibyście mieć z tą osobą, a ta osoba ukrywa przed wami, że wy chcielibyście spełnienia też, tak pełnej rodziny, dziecko też z tą osobą, a nie tak, z tą osobą, a ta osoba może ukrywać, że może jest bezpłodna, czy bezpłodny. Wiecie, o to chodzi. Albo są jakieś takie problemy, które mogą uniemożliwić zajście w ciążę. Przynajmniej tymczasowo, jak nie na stałe.
Może to jest problem i tutaj może ktoś nie umie podjąć decyzji. Wie, że trzeba coś z tym zrobić, ma plan, żeby powiedzieć, że trzeba o tym porozmawiać, że to jest temat trudny, że może da się coś zrobić, a może się nie da zrobić, ale chodzi o to, że no osoba tutaj jest niezdecydowana, wie, że musi powiedzieć, powiedzieć o tym, ale no nie potrafi tego jeszcze zrobić, tak? Bo tu może być partnerstwo, związek, który jest pełny sukcesów, fajnie funkcjonuje, jest wszystko super. Może jesteście, wiecie, czyimś spełnieniem właśnie, tą bratnią duszą, a ktoś nie może, a ktoś po prostu się obawia wam to powiedzieć, tak? Bo obawia się po prostu, że was straci. Rozumiecie? No więc tu się może taka ważna rozmowa szykować. Słuchajcie, no jeżeli jest to dla kogoś, że ktoś próbuje, chce zajść, a nie może i nie wie dlaczego, no to może być taka sytuacja. I ostatni przekaz dla byczków, tych, które są czyimś spełnieniem marzenia, są czyjąś bratnią duszą, są czyimś marzeniem, pragnieniem. Komuś tutaj się, kochani, no dzieje piękny romans, piękna miłość, miłość duchowa, tak. Tak, i ktoś po prostu obawia się Wam tego powiedzieć. Jeszcze. Może to powie, nie wiadomo kiedy. Może w styczniu nie powiedzieć, ukrywa. Z jakichś powodów ukrywa, chyba że wiecie z jakich, albo coś czujecie. No ktoś może tu ukrywać, że dzieje się coś pięknego. No chyba że jakaś osoba była po jakichś, wiecie, dużych przejściach, po niefajnych doświadczeniach, może świeżo po jakimś rozstaniu, może po jakimś zranieniu, może po jakiejś zdradzie i ktoś po prostu boi się, może wiecie, tak na 100% powiedzieć, że jesteście czyimś spełnieniem marzeń, pragnień, miłością duchową, bratnią duszą. No może dlatego się właśnie obawia i boi, bo jest niby dobrze, jest partnerstwo, ale może się ktoś boi, że jak się, wiecie, tak otworzy, wyłoży wszystkie karty na stół, to no to, że być może wy nie czujecie tak samo, albo nierówno mocno, albo nie poszlibyście w tym aż tak daleko jeszcze. No z jakiegoś powodu tutaj ktoś jeszcze tego nie odkrył przed wami. Byczki, ja życzę dużo miłości, wszystkiego co najlepsze. Buziaczki, do następnego razu. Pa, pa.